Tak wyglądają ukraińscy jeńcy, którzy wrócili z wymiany. Ci, którzy byli w oficjalnych spisach. Można tylko sobie wyobrazić, jak wyglądają cywile. Ci, którzy nie istnieją w żadnych rejestrach.
Это редукция сна, людям не дает высыпаться. Это потому что, то, что восстанавливает организм сон, то есть их будут все время.
To ograniczenie snu. Ludziom nie pozwala się wyspać. A przecież to sen regeneruje organizm.
И дальше питание.
Tymczasem ich ciągle budzą.
Питание чудовищное. То есть фиксировали правозащитники вот громадянские свободы, они опрашивают тех, кому удалось из плена освободиться украинцев.
Kolejna rzecz to wyżywienie. Jest potworne. Jak relacjonują obrońcy praw człowieka z organizacji Swoboda w oparciu o rozmowę z ukraińskimi więźniami, którym udało się odzyskać wolność, karmiono ich ohydną kaszą z odchodami szczurów.
И люди рассказывают, что их кормили совершенно дубовой кашей с фекалиями крыс. Какая-то капуста переваренная, там, с тухлой селедкой, да, сваренная, которая есть невозможно.
To była jakaś gotowana kapusta z zepsutym śledziem, rozgotowana. Nie dało się tego jeść.
И, например, вот Дамиана Емельяненко, у него язва.
Na przykład Damian Omeliajenko ma wrzody żołądka.
Совершенно здоровый парень, крепкий.
Był całkowicie zdrowym, silnym chłopakiem.
Пожалуйста, вот что у него в плену произошло.
Proszę bardzo, oto co się z nim stało w niewoli.
30 килограмм потерял.
Schudł 30 kilogramów.
И это, один случай, вот, да, на примере Демьяна, чтобы как-то было это понятно.
I to tylko jeden przypadek. Podajemy przykład Damiana, żeby zobrazować, jak to wygląda.
И, собственно говоря, что мы фиксировали еще, как обращаются с украинскими узниками.
Dokumentowaliśmy także, jak traktuje się ukraińskich więźniów. Pobudka o 6 rano, ustawiają ich w rozkroku.
То есть подъем в 6 утра, выстраивают, на растяжку ставят, один кто-то пошевелился, бьют всех.
Jeśli ktoś się poruszy, biją wszystkich. I tak stoją. I tak stoją tam od 6 do 10, po prostu.
И вот они там с 6 до 10 стоят.
Po co robić ludziom coś takiego?